Witaj w Aperture Laboratories, miejscu, w którym łamiemy prawa fizyki i na pewno nie prawa człowieka. Jeżeli lubisz eksperymenty, to miejsce idealne dla ciebie. Więc jeżeli chcesz wykazać się swoją umiejętnością rozwiązywania zagadek, załóż pomarańczowy kombinezon, znajdź swoje buty na sprężynach i możemy zaczynać testowanie. Pamiętaj, że jeżeli spiszesz się wyjątkowo dobrze, to dostaniesz ciasto. I tak też można opisać w kilku zdaniach warunki pracy w laboratoriach Aperture, miejscu akcji tytułu, o którym film oglądacie. I tutaj niektórzy z was mogą zadać sobie pytanie. Czym jest portal? I osoba siedząca w gierkowie od lat może uznać, że to z pozoru głupie pytanie. Przecież Portal to gra legenda! Według wielu jest to jedna z najlepszych logicznych gier komputerowych w historii. Jednak nie oznacza to, że wszyscy muszą być zaznajomieni z tą logiczną platformówką firmy Valve. Dlatego też zacznijmy od początku. Zalążki swojego istnienia Portal zawdzięcza mało znanej grze pod tytułem Narbacular Drop. Był to tytuł będący darmową próbką umiejętności kilku studentów, którzy mieli na tyle szczęścia, że jeden z pracowników Valve zauważył ich projekt i postanowił zaprezentować koncept C E O Valve. Gaben spojrzał na pomysł studentów i widząc, że było to dobre, rzekł w całej swojej dobroci. Niechaj owieczki, które pracowały nad tym dziełem, zostaną przyjęte w nasze szeregi. I stało się tak, jak pan Gaben powiedział. A przynajmniej taka jest moja interpretacja tego wydarzenia. Wracając do tematu, Narbacular Drop już od początku przypominał Portala. Bo podobnie jak znajoma wszystkim produkcja opierała się na stawianiu portali i rozwiązywaniu łamigłówek, ale koncept mógł wspiąć się na wyższy poziom i wyewoluować dopiero po tym, jak twórcy dołączyli do Valve. Tam projekt ubrany został w zimne laboratoryjne ciuszki, dodano odrobiny magii sci-fi, posypano to wszystko szczyptą bogatego lore i tak powstał kochany przez wszystkich Portal. Fabuła. Wyobraź sobie, że budzisz się nagle w jakimś laboratorium, nie masz pojęcia, co się stało, gdzie jesteś i jedyne, co możesz zrobić, to słuchać się robotycznego głosu wydobywającego się w sumie nie wiadomo skąd. O fabule nie będę bardziej opowiadał, bo nie ma specjalnie o czym mówić. Nie zrozumcie mnie źle. Gra jest w nią bardzo bogata, jednak w nie do końca oczywisty sposób. Portal wspaniale opowiada historię za pomocą środowiska. Bardzo dobrze buduje poczucie ciągłej inwigilacji za pomocą licznie rozsianych kamer, a także pokojów obserwacyjnych, które można zobaczyć w każdym z pomieszczeń testowych. Historia przedstawiana w taki sposób jest jednak bardzo trudna do opisania, w szczególności gdy chce się ominąć spoilery. Oprócz opowiadania środowiskowego, twórcy zdecydowali się dać graczowi także kompana, aby ten nie czuł się samotny. Jak miło z ich strony. GLaDOS, A I nadzorujący testy, przez jakie przechodzi gracz, to moim zdaniem pomysł idealny. Towarzyszący graczowi głos z początku wydający się istnieć tylko po to, by wytłumaczyć mechaniki, jakimi rządzą się tytułowe portale, z czasem zaczyna pokazywać swoją inną twarz. Jednak do tego wrócimy później.
Rozgrywka. Mając za sobą już tłumaczenie, czym ta gra jest i po lekkim zarysowaniu historii, warto jest przejść do tego, jak się w tę grę właściwie gra. Portal czerpie bardzo wiele z gatunku pierwszoosobowych strzelanek. Koniec końców powstała na tym samym silniku co Half-Life dwa, dlatego twórcy postanowili, że do rozwiązywania zagadek użyją broni palnej. Działko portalowe, które gra szybko oddaje w ręce gracza, działa zupełnie jak pistolet. Tyle, że ma nieograniczoną ilość amunicji, na pocisk nie wpływa grawitacja i dzięki niemu nie zrobisz dziury w ścianie. No, znaczy zrobisz, ale będzie to bardziej dziura w czasoprzestrzeni niż w ścianie. Początkowo gracz jest jednak lekko pod tym względem ograniczony i może decydować o ustawieniu tylko jednego portalu, ale wraz z rozwojem gry odblokowuje pełną funkcjonalność urządzenia. Podczas grania bardzo szybko można się zorientować, jak istotna jest fizyka zastosowana w produkcji. Bardzo wiele zagadek w portalu wymaga dobrego zaznajomienia się z fizyką i pomimo tego, że początkowe zagadki można rozwiązać na czuja, to jednak im dalej w las, tym bardziej trzeba brać pod uwagę chociażby to, pod jakim kątem coś wpada do portalu. Jedną z najważniejszych zasad, o których warto pamiętać, jest to, że portale nie wpływają na momentum, albo jak to określiła GLaDOS,
Momentum, a function of mass and velocity, is conserved between portals. In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out.
Ta zasada tyczy się także głównej bohaterki i kilkukrotnie trzeba będzie wykazać się umiejętnościami w kilku sekcjach parkurowych. W tym miejscu można ostrzec też osoby, które mają problem z błędnikiem. Zabawa z portalami potrafi mocno zawrócić w głowie. Trudno winić za to grę, ale zmysł perspektywy może lekko zwariować. GLaDOS jest tak charakterystyczną postacią dla tej serii jak R dwa D dwa dla Gwiezdnych Wojen, czy Claptrap dla Borderlandsów. Jest to w szczególności istotne, gdy protagonistka postanowiła, podobnie jak pewien wolny człowiek z Half-Life, złożyć śluby milczenia. Spotkanie z tą swego rodzaju towarzyszką może być ciekawym doświadczeniem dla kogoś, kto grał tylko w drugą odsłonę gry. GLaDOS wydaje się być bardziej jak komputer. Niemniej bardzo interesujące jest słuchanie tego, jak jej ton lekko zmienia się wraz z tym, jak gracz rozwiązuje kolejne zagadki. Muzyka i dźwięk. Przez większość czasu w portalu trudno mówić o muzyce, bo oprócz pojawiającej się za sprawą radyjka piosenki i utworu podczas napisów końcowych, to przez większość czasu towarzyszą nam dźwięki otoczenia, albo też niewybijający się mocno motyw mający zbudować w graczu jakiegoś rodzaju uczucie. Można to uznać za wadę produkcji, jednak szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie, by bardziej charakterystyczna ścieżka dźwiękowa pasowała do sterylnej estetyki laboratorium. Jeżeli jednak muzyka jest dla kogoś istotna, to utwór kończący grę moim zdaniem z nawiązką rekompensuje brak prawdziwej ścieżki dźwiękowej. Niemniej samo udźwiękowienie jest bardzo miłe dla ucha. Zaczynając od głosu naszej robotycznej opiekunki, kończąc na dźwiękach stawiania portali.
Regrywalność. Bardzo ważna dla wielu jest obecnie kategoria regrywalności. Ja należę do takiej grupy ludzi i pomimo tego, że oryginalny portal nie jest tak wypełniony zawartością jak swój następca, to z całą pewnością mogę stwierdzić, że można znaleźć w tej grze wystarczająco powodów, aby wielokrotnie do niego wracać. Zaczynając od pomieszczeń zaawansowanych, będących w pewien sposób utrudnioną wersją pewnych map, które można spotkać w trakcie grania kampanii. Są różne wyzwania polegające na na przykład skończeniu mapy jak najszybciej, używając jak najmniej portali albo wykonując jak najmniej kroków. Podobnie jak następca, oryginalna gra również pozwala na rozgrywanie map przygotowanych samemu lub przez społeczność, lecz jest to trudniejsze, jako iż pierwszy portal nie jest w takim stopniu zintegrowany ze Steamem jak sequel. Tak więc mapy trzeba samemu znaleźć i wrzucić do odpowiedniego folderu, a później załadować z poziomu gry. Proces może być dla niektórych irytujący, niemniej istnieje taka możliwość. Są dwie rzeczy, dla których warto jest wrócić do portala. Poszukiwanie osiągnięć oraz tryb gry z komentarzami twórców. Zaczynając od tego pierwszego, muszę zaznaczyć, że nie mam na myśli wszystkich achievementów, a jednego konkretnego. Osiągnięcie odebrano transmisję polega na znalezieniu na wszystkich mapach dwudziestu sześciu radioodbiorników i znalezieniu miejsc, w których można odebrać tajemniczą transmisję. Jeżeli gracz wszystkie zagadki zna już na pamięć, to myślę, że jest to ciekawe wyzwanie, które może wydłużyć zabawę z grą. Jednak najbardziej zauroczył mnie koncept komentarza twórców. Jest to tryb, który pozwala rozegrać kampanię, jednak tym razem w pewnych miejscach gracz może wejść w interakcję z ikonką wypowiedzi. Jeżeli gracz to zrobi, może dowiedzieć się od twórców, dlaczego gra wygląda w ten sposób, a nie inny.
It's absolutely critical that players quickly wrap their heads around what a portal is. We noticed early playtesters grasped the concept much more quickly when they caught a glimpse of themselves through a portal. So we deliberately positioned this first portal to ensure that players will invariably see themselves.
Hello, and again, welcome to the
Identyczny tryb pojawił się też w odsłonie z dwa tysiące jedenastego roku, niemniej jest to bardzo miły dodatek, który pozwala się odrobinę zagłębić w proces powstawania gry. Ułatwienia dla niepełnosprawnych. Pomimo że Portal jest grą z dwa tysiące siódmego roku, to jednak Gaben w swojej dobroci już wtedy myślał o tym, jak pomóc biednym duszyczkom mających jakiegoś rodzaju problemy. Dlatego właśnie Valve zdecydowało się na dodanie dwóch bardzo miłych z mojej perspektywy funkcji. Jedną z nich jest możliwość włączenia napisów dla niesłyszących. Dzięki tej opcji na ekranie oprócz kwestii dialogowych będą wtedy prezentowane różnego rodzaju dźwięki otoczenia w formie napisów. Drugą opcją, którą zostaliśmy obdarowani, jest lej portalu. Opcja pomaga graczowi wpaść do leżącego na ziemi portalu, nawet jeżeli nie idealnie w niego wpadniemy. Jest to bardzo przydatna opcja dla osób z problemami w koordynacji wzrokowo-ruchowej, w szczególności w pewnych sekcjach parkurowych. Półtorej łyżki dziegciu w tej wannie miodu.
Chociaż gra Portal zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie, to należy jednak wytknąć jej kilka mankamentów. Nie jest to idealna gra. Ba! Nie jest to nawet idealny portal. Produkcja jest krótka, bo można ją skończyć w mniej niż dwie godziny. A same zagadki, choć w większości ciekawe, to jednocześnie są bardzo proste. Miałem wrażenie, że uzyskały one swój optymalny poziom za późno. Albo to koniec gry przyszedł zdecydowanie za wcześnie. Zrzuciłbym to na kark tego, że grałem w to drugi raz, ale pierwszy raz grałem ponad dwa lata temu, a w bardzo wielu grach logicznych rok wystarcza, bym zapomniał rozwiązania wielu zagadek. Nie jest to jednak jedyny zarzut, jaki mam do omawianej przeze mnie gry. Jednak ten drugi jest dosyć trywialny, dlatego jest to dla mnie co najwyżej połowa zarzutu do gry. Otóż w opcjach gracz może znaleźć bez problemu możliwość zmiany języka ścieżki dźwiękowej. A tam z kolei zobaczyć może język polski. Zaciekawiony rodzimą wersją znanych mi głosów postanowiłem ją sprawdzić i... nic. Nie było żadnej zmiany. Turecki? Żadnej zmiany. Chiński? Też bez zmiany. Nie mówię, że opcja ta nie działa w ogóle, bo język rosyjski działał perfekcyjnie, ale po co dawać graczowi złudną nadzieję? Zmiana ta nie wpływa na język samych napisów, tylko dźwięku, więc poważnie zastanawiam się, dlaczego znalazły się tam te niedziałające języki. Podsumowanie. Portal to bardzo dobra gra i w stu procentach rozumiem jej kultowy status. Niemniej uważam, że kilka kwestii można poprawić i wiele z nich rzeczywiście zostało poprawionych w następcy. Mimo wszystko jest to jak najbardziej warta poznania gra. Myślę, że jest to gra warta swojej ceny, czyli trzydziestu sześciu złotych. Mm. Tylko że Valve zdecydowało się jakiś czas temu podnieść ceny i teraz za Portala trzeba zapłacić dziesięć złotych drożej. No cóż, nie jest to duża różnica w cenie, ale za dokładnie tyle samo można kupić znacznie bardziej rozbudowany i zawierający więcej zawartości sequel. Dlatego polecam poczekać na przeceny, na których zestaw obu gier z naszą ulubioną antagonistką znajdziecie za grosze. A jakie wy macie wspomnienia z Portalem? A może nigdy w niego nie graliście? Komentarze stoją przed wami otworem. Jeśli film przypadł wam do gustu, to rzućcie też gałką na jeden z filmów widocznych na ekranie.